Cześć i czołem wszystkim, witajcie serdecznie, tak. Słuchajcie, wszystkiego dobrego na święta, smacznego jajka, ob-, obżarcie się, obżarcie. Najedzcie się, najedzcie się tą sałatką, tym jajami, tym kiełbasą, tym, y, chrzanem, tą ćwikłą, wszystkim po kolei. Ja po prostu aż mi, zobaczcie, ja się tak telepię <laughs> już na samą myśl o jedzeniu o świętach, że wszystko się trzęsie, wszystko się trzęsie razem ze mną. Dobra, dzisiaj pokażemy Wam coś, pokażemy, w sumie jestem tu sama, pokażę Wam coś, za dużo energii, coś kolorowego, słuchajcie, poszalejemy dzisiaj z kolorem. Tak więc przechodzimy do naszego zdobienia. Weźmy sobie kolor mm, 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 pomarańczowy, żółty. O, weźmy sobie kolor żółty. Maczam pędzelek, jeżeli nie wiecie jak, co, z czym się je, trzynastego marca, marca, tak, trzynastego marca dodałam filmik właśnie dokładnie tłumacząc, od czego zacząć przy pracy z akwarelą. Oczywiście biały, top matowy, bez dyspersji bądź przemyta. Malujemy sobie. A co tam? Kto nam zabroni? Słuchajcie. Malujemy sobie teraz kwiatka. Hm. O, może zacznijmy od tej strony. Jeden płatek, drugi płatek, trzeci. Takie mini serduszka robimy. Czwarty. Nawet udało mi się wykalkulować, słuchajcie. I piąty. Tada! Piękny. Teraz robimy metodą rozmywania. Jak wiecie, metodą rozmywania, cieniowania. Odsączamy z nadmiaru pędzelek i cieniujemy tak, jak to tłumaczyłam na pierwszym filmie. Delikatnie na zewnątrz i ściągamy do środka. Zobaczcie. Widzicie? Jest cieniowane? Jest cieniowane. A o to nam chodziło. Czyszczę sobie pędzelek, odsączam i robimy to samo z następnym płatkiem. Cieniujemy sobie kształt i ściągamy do środeczka. Widać? Widać wszystkie. Piękne. Fajne, nie? Nie bójcie się, bo to na białym bardzo widać. To jest bardzo widoczne, serio. Dobra. A chodzi nam o to, żeby było coś słonecznego. Mam nadzieję, że... Bo nagrywam to szybciej i mam nadzieję, że już słońce jest, bo pogoda na razie chwilowo. Ja mam za oknem właśnie deszcz się zbiera. Jak zawsze, jak w sumie niedługo wychodzę z pracy.
Za każdym razem też tak macie? Wychodzicie z pracy i nagle zaczyna padać. A Wy nie macie parasola, nie macie kaptura, nie macie samochodu, <laughs> bo po co? Dobra, coś takiego. Ten mi trochę zbyt intensywny wyszedł, ale nie szkodzi. Wezmę sobie tutaj, pościągam z końcóweczki, widzicie? Jest lepiej. Dobra, i ostatni. Będzie taki fajny, w ogóle słonecznika. Robiliście już słonecznika może? Też fajnie wygląda naprawdę, że się tak wyrażę, przekozacko. Ok, przecieniuję sobie jeszcze te płateczki tutaj, żeby były bardziej widoczne. I do środka. Bok, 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 bok. I do środka. I jeszcze ten jeden. Bok, bok, bok. I do środka. Zobaczcie, mamy kwiatka. Fajny, prawda? No ja uważam, że jest naprawdę mega fajny. Mega, mega, mega. Teraz użyjmy sobie może pomarańczu, ponieważ uważam, że żółty z pomarańczem super się komponują razem. Też maczam dokładnie cały pędzelek. Trochę więcej wody. Pamiętajcie, żeby wody nabierać na pędzel. Mam nadzieję, że już jesteście tak wprawione, tak wprawieni, że robicie to lepiej niż ja. Ok, teraz sobie zróbmy tutaj p, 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 p. Taka, wiecie, prowizorka trochę. Zróbmy sobie, o tutaj, następny kwiatuszek. Jeden, dwa. Ja jestem zwolenniczką bardziej takich pięciopalczastych, że tak powiem, kwiatków. Trzy, cztery i jeszcze jeden. Zobaczcie, udało mi się wykalkulować. Jestem przeszczęśliwa. I pięć. Dobra. Tamten już jest suchy praktycznie, bo one bardzo szybko schną. No chyba że dacie więcej wody i tak dalej, no to wiadomo, możecie zawsze ją ściągnąć. Ale jednak lepiej chwilę przeczekać przed nałożeniem topu na przykład. I cieniujemy sobie płatki. I tak, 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 tak. Ściągamy sobie od boku do boku, od boku do boku, od boku do boku i do środeczka. Zobaczcie. Mamy płatek? Mamy płatek. Za czymś wygląda? Za czymś na pewno. Poczekajcie na efekt końcowy. Będzie lepszy. Dobra, od boku do boku i ściągamy sobie do środeczka. Czyścimy pędzel. I to samo robimy z trzema pozostałymi płatkami. Możecie sobie przewinąć ten moment.
Do przodu, ponieważ tutaj będę tylko cieniować. Ale jak ktoś lubi słuchać mojego gadania i lubi <laughs> patrzeć dokładnie i malować razem ze mną, to bardzo się cieszę. Ściągam sobie tutaj nadmiar koloru z końcówki. Też tak można. Widzicie? Ten jest bardziej intensywny, ponieważ no wiecie, no żółty jednak jest taki jasny. Ale sobie wzięłam i tak ten ciemniejszy żółty, bo mam jeszcze taki jaśniejszy żółty, to tego to już w ogóle by nie było widać. Najeżdżam płatek na płatek, zobaczcie. Płatek na płatek najechałam. No i co? No i nic, nic się nie stało. Dobra. I następny. Mam nadzieję, że działacie razem ze mną. Już mamy ostatni płatek. Opa. W sumie ten sobie jeszcze poprawił, ten dosyć mało mi wyszedł. A to ma być taki fajny, wypełniony cały prawie tips. No i zobaczcie, mamy w sumie dwa kwiaty i domalujemy jeszcze jeden sobie kwiatek. A co tam? A dlaczego nie? Tylko teraz pomyśleć, jaki kolor? Hmm. Jaki kolor? Może damy jeszcze też inny odcień, ni to żółty, ni to pomarańczowy, co wy na to? Taki w sumie zupełnie inny, taki pośredni, o tak powiem. Ale tego kwiatka domalujemy sobie tutaj w rogu i on nie będzie taki kompletny. Dobra. Tam sobie wiadomo, gdzieś tam coś tam domalujemy, jakieś, o, tutaj płateczki, żeby było, że niby jest cały, ale te płatki to praktycznie nie będą, że tak powiem, rozcieniowywane bardzo. Ok, mamy w sumie trzy kolory. Jest fajnie, intensywnie. Ja teraz mam ustawione światło w lampie na dosyć naturalne, więc też nie widać tak mocno tego koloru, jak w zimnym świetle. Rozcieniowujemy sobie płateczki. Tu sobie poszalejemy, zrobimy większe i do środka. No i będą trzy różne odcienie, słuchajcie, żółtego, pomarańczu. Super. Taki miał być efekt. Też bardzo fajnie w sepii wyglądają. Nie wiem, czy wiecie, co to sepia. To jest właśnie takie odcienie, przynajmniej dla mnie, odcienie brązu, takie właśnie szarości jakby, ale wszystkie w takich ciepłych jakby kolorach. Naprawdę mega fajnie te zdobienia wyglądają tym właśnie, tą metodą taką, że tak powiem, robione. Dobra.
I tutaj sobie tak, o, wezmę randomowo sobie powyciągam, żeby było, że jest coś, a niekoniecznie, że coś jest. <laughs> Mam nadzieję, że rozumiecie. Dobra, zobaczcie, mamy gotowe kwiatki. Oczywiście, że tu płatka nie domalowałam, ale nieważne. O, mamy gotowe trzy kwiatki. Teraz domalujmy sobie łodyżkę. A co tam, dlaczego nie? Domalujemy łodyżkę. Wezmę sobie zieleń, taką bardziej, zobaczcie, intensywną tą zieleń, taką, że tak powiem, wręcz neonową prawie. Wezmę sobie więcej trochę zieleni. Mhm. Więcej to znaczy więcej, a nie tak mało. I zrobimy płatki takie intensywne, właśnie zielone. A co tam? Dobra. Domalowujemy tutaj. Jeden. Tu gdzieś sobie malusieńki drugi. Mhm. No i widzicie, to po prostu, no to trzeba dojść do wprawy, żeby wiedzieć mniej więcej, jak wykalkulować, co gdzie będzie fajnie wyglądało. Też w sumie żonkile ładnie by wyglądały. O, ale ja nie umiem malować żonkili. No jeszcze się nie nauczyłam, ale może kiedyś, słuchajcie, może kiedyś maluję sobie taką łodyżkę tutaj gdzieś, o, tak sobie, o, idącą. I zaraz Wam pokażę. Tu, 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 tu. Coś takiego. Namalowałam sobie taką sobie, o, łodyżkę, bo czemu by nie. Dobra. Czyszczę pędzelek z wody. Już myślałam, że nie nagrywam. <laughs> To sobie gadam, gadam. A co tam, gadaj sobie, babo, nie? Dobra. I teraz od boczku do boczku, od boczku do boczku. Tym, tym. Zrobimy większe listki. Coś takiego. Tutaj zaraz sobie poprawię jeszcze i tak go jeszcze przycieniuję raz. Bardzo fajne będzie takie świeże, świeże to zdobienie, naprawdę. Od boczku do boczku i mamy listek. I następny. Oczywiście pamiętajcie, możecie sobie przewijać, ale jeżeli malujecie razem ze mną, to mega mi miło. Dajcie znać w komentarzu, czy malujecie razem ze mną, czy może później będziecie nadrabiać, a może w ogóle nie malujecie, szukacie inspiracji. No, no, chciałabym wiedzieć, serio. Dobra, zobaczcie, jakie fajne, takie w sumie wiosenne, kolorowe zdobienie. Dobra. Wezmę sobie ciutkę wody na pędzelek, odsączę i ściągnę z naszych czubeczków tak do połowy, żeby tak fajnie je pocieniować jeszcze. O. Dobra. I jeszcze jeden. I ostatni.
Dobra, mamy gotowe, słuchajcie. Praktycznie, no praktycznie gotowe. Dodamy sobie jeszcze nutkę brązu. Nutkę brązu, brązu. Jakiś ładny brąz. O, mam taki czekoladowy brąz. Zrobimy sobie środeczki naszych kwiatków. A co tam? No też muszą być środeczki kwiatków. A nie chciałabym właśnie w czerni, za dużo tego czarnego, to ma być kolorowe. Ma być fajne, kolorowe, coś innego. Możemy każdy inny zrobić też, słuchajcie. Bo dlaczego nie? Widzicie? Fajne, nie? I jeszcze jeden. Tak w środeczku więcej tych kropek, a ku zewnętrznym stronom płatków dajemy ich coraz mniej. Tak, żeby to miało nogi i ręce, żeby to nie było za dużo tego, nie? Wiecie, szaleć można, ale bez przesadyzmu. Ja jeszcze zrobię tu sobie takie pojedyncze kropeczki. Tak, lubię kropeczki. Lubię. Lubię. I co? Zobaczcie. Oczywiście to jest w rzeczywistości bardziej widoczne. No niestety wy tego aż tak nie widzicie. <laughs> Dobra. Wezmę sobie jeszcze teraz kolor żółty. Trochę więcej. Żółty, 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 żółty. Ok. I wmieszam z delikatnym pomarańczem. Tak troszkę, żeby go troszkę rozjaśnić. I dodamy jeszcze koloru białego. Obmalujemy sobie delikatnie, delikatnie nasze płatki z niektórych stron, żeby były bardziej widoczne. O, zobaczcie, taki właśnie fajny, pastelowy pomarańcz. I o to mi chodziło, o to mi chodziło. Biorę sobie na cały pędzelek i robię taki dzióbeczek, nie? Ok. Dobra. Prawie w powietrzu obmalowywujemy niektóre płatki. Nie musicie tego robić. Ja po prostu uznałam, że tak będzie fajnie, że będzie bardziej widoczne nasze zdobienie. Zobaczcie, fajnie to wygląda. Uważam, że naprawdę mega fajnie to wygląda.
W sumie to mogę nawet obmalować całego kwiatka. Kojarzy mi się z taką papają teraz. Jeszcze kilka takich, o, gdzieś sobie linii przechodzących przez środek naszych płatków. Tak, o, po prostu. Może nie będzie to typowa akwarelka, ale uważam, że fajnie to wygląda. Zobaczcie. Dobra, teraz weźmy sobie sam żółty, ten ciemniejszy żółty. Jeżeli macie na palecie dwa rodzaje żółtego, to weźcie sobie ten ciemniejszy, zobaczcie. I teraz obmalujemy nasz żółty kwiatuszek. Dobra, ten żółty jest jednak najmniej widoczny, dlatego fajnie będzie właśnie go obmalować, te płatki. Oczywiście kształt dowolny. Fajnie będzie właśnie go obmalować, z tego względu, żeby było widać te płatki, wiecie, bo one są jednak mało widoczne. Ja bym też chciała, żebyście wy widzieli właśnie te płatki, a no niekoniecznie je widać na filmie. No i znikłam, przepraszam. Dobra, i jeszcze jeden sobie płateczek taki, o, gdzieś tutaj, randomowo. Dobra, widzicie? Kurczę, pięknie to wygląda. Naprawdę, powiem Wam, super. Dodam sobie teraz do tego żółtego trochę tego pomarańczu, które, które robiliśmy przed chwilką, żeby sobie zmienić trochę odcień, ale jednak żeby pasował do naszego najwyższego kwiatka. Dobra. Ok. I obmalowujemy nasze płatki. Takie w sumie tropikalne bardzo wyszło to zdobienie. No i bardzo dobrze, tak miało być. Sobie tak trochę bardziej w takie, takie dzióbki robię z tych płatków. Zobaczcie. Fajne, prawda? Nie wiem, no kojarzy mi się tak z papają. Okej, dobra. Czekamy sekundkę, niech sobie przeschną te linie. W sumie już są suche. Nakładamy top bezbarwny. Pewnie Was zanudził dzisiejszy filmik. Ale nieważne, są święta, idziemy jeść, słuchajcie. Idę po zakupy i idziemy jeść. Tak zgrywam się, bo wcześniej to nagrywam. <laughs> Ale udaję, że święta są jutro. <laughs> Jutro nie, pojutrze, przepraszam. Dobra, okej, pokryłam całość topem no wipe, dokładnie zabezpieczając wolny brzeg. Wow, wygląda to naprawdę, uwierzcie mi na słowo, wygląda to przebosko, a w sumie, widzicie, znowu się wszystko trzęsie, a w sumie improwizowałam, naprawdę improwizowałam, bo jak widzicie to Można wszystko pomieszać, wszystko, różne rzeczy, naprawdę, to, tamto, różne kolory, różne kształty. Możecie zrobić okrągłe liście, możecie podłużne liście, możecie gałązki, możecie same listki. Róży nie umiem, więc nie będę Wam pokazywać, jak się róże robi. Dobra, dajcie znać, jaką chcecie kolejną serię. Czy kontynuujemy serię z akwarelami, czy może coś innego, może jakiś trend znaleźliście? Nowy, fajny? Zobaczcie. Piękne, prawda? Też tak uważam. Naprawdę mega, mega, mega mi się to podoba. Okej, dobra. To co? Tu mamy nasze wszystkie akwarelki. Wyostrzę, tak. Mamy tu nasze wszystkie akwarelki. Mam nadzieję, że podobała Wam się seria. Jeszcze raz się powtarzam. No i co? Zasubskrybujcie ten kanał, no fajnie będzie, no dobijamy do dziesięciu tysięcy i robimy mega wielki konkurs, w którym do wygrania będzie, no nie byle co. Uwierzcie, nie byle co, więc warto, zapraszajcie znajomych, udostępniajcie filmy. No i co? Jeszcze raz smacznego jajka, sałatki, kiełbasy i ćwikły i chrzanu i co wy tam jeszcze robicie. Nieważne. No i do zobaczenia po świętach. Trzymajcie się. Pa!